Dobra, jak się tego używa?
No, kręci się tu i tam i, i mówi coś po elficku.
Łatwizna. No to dawaj, jedziemy.
Czekajcie, przecież jak ta Ida nas zobaczy, to przecież zobaczy, że nie jesteśmy... że nie jesteśmy czarodziejkami i się wystraszy, nie?
Wiem co. Załóżmy ciuchy Yennefer. Tam są jej torby.
Co ty masz z tym przebieraniem się?
No nie mądrzyj się, bo tak ci zasznuruje gorset, że się zesrasz.
Nie marudź, Eskel, wbijamy się fa, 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 a.
Fazałaszki.
No dobra, ale nikomu o tym nie powiecie, rozumiem się? Nikomu.
Ale zwiozła szpargałów? Można by pomyśleć, że się tu sprowadza.
Nie strasz Geralta.
O, tak, tak, tak. Ta będzie na tobie leżeć, jak ulał.
Tak, jak już puści w szwach.
Nie gadaj, tylko się ubieraj. Nie, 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 nie w te. Nie pasuje ci do karnacji. Cholera, Eskel. Masz talię osy.
A ty jesteś osioł. No dalej, bo mnie pije.
Dobra. Ja gadam, a wy coś róbcie z kryształami. Kedmil blede do in, hokus pokus, sare mary arce blatana.
Co? Co to?
Bardzo przepraszam, pomyłka.
Straż!
Ekscelencji papieru trzeba?
Nie, baranie, loża! Loża mnie dopadła!
Lepiej, żebyście mieli jakieś wytłumaczenie. Bardzo dobre. Do łóżek, ale już!